Mercedes-Benz A M G C czterdzieści trzy w wersji Brabus.
Tak jest. Jest to troszkę oszukany Brabus. No, by byliśmy dosyć sceptycznie nastawieni do tego auta, natomiast klient powiedział, że się bardzo podoba i chce takiego Brabusa dla siebie sprowadzić.
Samochód jest już w naszym studiu detailingowym, więc będzie przechodził pełną korektę.
Metamorfozę.
Dokładnie. Na pewno wrzucimy go gdzieś na, na relację, więc będziecie mogli zobaczyć efekt przed i po naszych pracach. Myślę, że delikatnie go poprawimy.
sto pięć tysięcy złotych już, już z akcyzą, delikatnie ponad budżet. No wiadomo, tutaj dojdą dodatkowe koszty w postaci przeklejenia auta, natomiast to już tak naprawdę jest inwencja twórcza właściciela.
No, wartość w Polsce dwieście tysięcy złotych, ponad połowa oszczędności w zasadzie, e, czy prawie połowa rekompensuje naprawdę wiele. No to już kwestia gustu, czy komuś się te zderzaki Brabusa podobają, czy też nie.